Witajcie na moim kanale Zuzia Tejs. Kochani, dzisiaj nagrywam odcinek, a mianowicie, <laughs> a mianowicie e, podróż kanperem. No to co, nie przedłużając, zaczynajmy. A, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? O Matko Boska! O Jezu, to ten budzik tylko dzwoni. W sumie... Hmm, czemu nie nastawiłam budzik na wakacje? Skoro są wakacje, no. Hmm, co dzisiaj? Jakieś święto jest? Hmm. A, no tak, przecież my dzisiaj jedziemy na tą podróż z tym kamperem. No, jak mogłam zapomnieć? No to dzisiaj e, hmm, trzeba jechać. Jak wyjedziemy o mm, ósmej rano, to będziemy tam o... Hmm, będziemy jechać dziesięć godzin, to... E, osiemnastej chyba tam będziemy, co nie? Albo dziewiętnasta, osiemnasta albo dziewiętnasta, więc no. Mm, jesteśmy spakowani, więc tylko piżamy będzie się trzeba ubrać. Dobra, ja nie wiem, co się w sumie, u, w sumie albo to się ubiorę i spakuję moją piżamę. Muszę obudzić em, tego gościa, bo jak go nie obudzę, to nie wiem, co się stanie. <laughs> Więc budzę mojego męża. Mężuś, wstawaj, no wstawaj, no wstawaj, no wstawaj, ile można spać? Eee, co się dzieje, co się dzieje? Wstawaj, my dzisiaj przecież jedziemy na tą podróż z tym kamperem, no. A, no tak, zapomniałem. Hm. No to ten, muszę się ubrać. No. Dobra. A, poczekaj, bo poczekaj, muszę jeszcze portfel spakować. Dobra, ale spakuj swój. Mm, dobra, dobra. Dobra, wezmę to. Dobra. Spakuję mężusie portfel i nie czai się. No dobra, to ja się ubieram. Nie wiem w sumie w co. A, no tak jeszcze... A. No. <coughs> E, nie wiem, w to... To nie. Może w to. E, ja spakuję piżamę. Nie, ja je spakuję. No dobra, ja idę ten. No. E, no to ja, ja tu postoję. Znaczy, no. Okej, no to ja to ja sobie tu posiedzę, jeszcze poplusuję. Okej, to ja idę budzić dzieci. Mhm. Hania też już jest spakowana, tylko muszę jej tego pluszaka spakować. W sumie... Mm, mm. Ba, dzisiaj się ubierze, znaczy się, co ja gadam? Dzisiaj założę ten smaczek. Ej, Haniu, Haniusia. Wstajemy, wstajemy, dzisiaj jedziemy na tą podróż kamperem, tym nowy, nowym, co kupiliśmy. Yy, o, tutaj ci to zrobię, tutaj puder i to. Ja chowam to wszystko i twój smoczek. No jesteś gotowa. Zaprowadzę cię do taty. Albo w sumie pobaw się jeszcze chwilę, ja zaraz wrócę.
Franek, wstawaj! Franeczek! Mamo, no daj mi spać! Nie ma, nie ma żadnego daj mi spać. Franek, wstawaj! Ale mamo, to wakacje przecież są! No to... Jejku, zapomniałeś chyba o czym. Dzisiaj idziemy na tą wyprawę tym kamperem, tym nowym, co tata ostatnio kupił. A, no zapomniałem, hehe. To proszę mi więcej nie zapominać. No dobra, dobra. Ubierz, ubieraj się i spakuj piżamę, dobra? No dobra, okej. Mamo, ale wyjdź. Dobra, dobra. Co ja mam się mógł dzisiaj ubrać? Nie bluzę, nie, to nie. Hmm, może to. Hmm, idealne. Coś włączyłem? O nie, tylko nie te światła. O, te światła. No co ja zrobiłem? Dobra, tablet. Tablet jest. No jakaś mało rzeczy. Ubrania i tablet. Coś jeszcze? Może jakieś zabawki? Ale ja nie mam zabawek. Eee, czy ja mam te figurki? W sumie. Nie wiem, wezmę tą i jakąś inną, ale bo mi się tam te nie podobają za bardzo. Ech, badziewie. Jest te. No, o, takie same. Tylko po prostu inne kolory. Dobra, ja je biorę ze sobą. Bliźniaczki takie. Hmm. Hmm, gdzieś tutaj miałam taką kopalkę. O, chyba jest za tym automatem. Dobra. O, znalazłem kopalkę i... Co to jest? Bleloczek chyba taki, to można sobie tak powiesić. No ale ja go chyba biorę tą kopa. O nie, no się nie zmieści, no się nie zmieści. Dobra, wezmę ją w rękę. A ten blelocek to nie wiem, zostawię go sobie. Nie wiem. Dobra, idziemy, idziemy. Może się zmieści? No nie, nie zmieści się. Trudno. Poradzę sobie jakoś. Okej, mamo. No hej, hej. Jesteś spakowany? No tak, ja się pakowałem wczoraj, tak mi kazałaś. No to bardzo dobrze. Pakuję jeszcze tego plecaka. Dobra, możemy iść. Juhu! Tato, chodź. Dobra, idę. Idę! Bierz tą walizkę, bo ja nie mam rąk. A, a budzik? Budzika nie weźmiemy. Ale czemu? Bo się nie zmieści. Jak to się nie zmieści? No tak to. A wzięłam kremy? Wzięłam. <laughs> Dobra się ba- Ej, czy ty wziąłeś mój portfel? Nie, wcale. No ja, no ja, no ja mam taką nadzieję. No, okej, jedziemy budzić dziewczynę.
Okej, ja idę obudzić dziewczynę, a wy tu czekajcie, czekajcie, czekajcie. Potrzymaj Hanię. Dobra, czemu ona płacze? Bo ona woli być u mnie, ale to nie obchodzi mnie to. Czy ona śpi? No jak to? No śpi no. Hmm. Jakoś pusty ma ten pokój. No tak. Hm. Amelka, wstawaj! Mamo, daj mi spać. Czemu to jest odsłonięte? Nie wiem, wstawaj. I tak ci odsłonię. No <laughs> mamo, są wakacje. Każdemu po kolei teraz muszę to powtarzać. No niby co? Że za miesiąc, że, że jeszcze sierpień został i koniec wakacji, tak? No nie musisz mi mamo tego przypominać. Dziecko, my dzisiaj jedziemy na ten podróż kamperem, tym, co tata ostatnio kupił. No jak ja to mogłam o tym zapomnieć? Jezus Maria, muszę się ubrać. Ubieraj się i spokojnie. Dobra. Okej. Czekamy na Amelkę. Mhm. Dobra, ubieram się w to, bo sobie naszykowałam to. W sumie chyba się nie będę malować, bo i tak będę na kamperze, w kamperze siedziała prawie cały dzień, więc no dziesięć godzin, a doba ma dwanaście, więc Eee, okej, możemy jechać. Jeszcze budzimy dziewczyny. No dobra, jedziemy! Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie. O, co dzisiaj jest? Hmm. Po nie, dzisiaj jest wtorek. Wtorek! Wtorek! Wtorek. No. Lacaj wtorek. He. Hmm, obudzę Lilka. Albo nie, albo tak, albo nie. To jest mój plecaczek. Mój plecaczek. Co bym tu się dzisiaj ublała? Nie wiem, może z safy sobie coś wezmę. E, nie. Na pewno tą sukienkę nie będę blała. Tej czarnej też nie. Tego też nie. I... Nie, no chyba stąd się muszę coś ublać. Ale ja nie wiem co. Hmm. Skoro będziemy dzisiaj cały dzień na, w kamperze siedzieli, znaczy prawie cały dzień, znaczy cały dzień, a mnie to nawet nie obchodzi, czy cały dzień, czy prawie cały dzień, to ja sobie założę to. To jest takie ala, takie jest takie, mm, taki do kąpania, ale kogo to niby obchodzi? A gdzie mój, a dobra, mój lysik. <laughs> To i to, a może bańki by tak sobie wziąć? Dobra, wezmę te bańki, a co? <laughs> Obudzę Lilkę, bo ile można spać?
No tak, bo dzisiaj my jedziemy tu wyprawę tym kamperem. Hmm. Lila, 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 wstawaj! Co się dzieje? No weź mnie Pola nie budź. Mm, mm. Wstawaj, my dzisiaj jedziemy na tą wyprawę kamperem. No tak, ale fajnie, co nie? No, ubieraj się. Okej, okej. A jak bierzemy jakieś spinki? A no w sumie no, ja sobie ubiorę. Nie, może opaskę? Nie, nie pasuje mi ta opaska. A może ta spinka? Pasuje mi? Nie, chyba nie pasuje do tego. Nie, no w sumie no. A nie, ta też nie będzie pasować. Może ta? O, ta pasuje. No to to bierzemy. No. Yy, o, o ta. Okej. O, to jest moja, e, ten, ten kwiatek, co dostałam od Franka. No ładnie. No i ja go chyba zostawię, albo w sumie nawet nie wiem. E, tutaj się ubla... A, ty się ta ublałeś. Dobra, to ja też. Mm, może wezmę tego kwiatka. Dobra, wezmę to, a to. A, a co? Ej, a może zaskoczymy rodziców, jak tu przyjdą. <gasps> No dobra. No to sobie będziemy siedzieć. Dobra, szybko, szybko, szybko. Idę budzić dziewczynę. Dobra. Dziewczy... O! Hej, mamo! No cześć, wy już nie śpicie? No nie, czekamy na ciebie. Aha, no to chodźcie. No dzięki. Znaczy, jakie dzięki? Nieważne. E. Co one tak szybko się naszykowały? One nie spały, nie spały? No, ha, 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 a wy by nie spaliście jak dwa ślimaki. Jakie znowu ślimaki? Znaczy lenie. Eee, ja się nie kłóćcie się, bo ja już chyba zaraz zwariuję. Dobra, jedziemy. Dobra. Szybko, szybko, chodźmy do tego kampera. Poczekajcie, dzieci. Nie. E. O, Matko Boska, chodźcie. Dobra, idziemy. Kurtki brać? Jezu, nie, to jest lato. A, no tak. Tato, nie śmiej. Nie, dziecko, nie sobie to sama. Jejku. Chodźcie. No idziemy! Szybko! Gdzie ten nasz kamper w ogóle stoi? Sto, stoi. No niedaleko nas. Znaczy niedaleko, no. No. Tak, chodźcie, ja będę prowadzić. Dobra, to chodźcie. Uuu, idziemy. Eee. Nie noś mi plecaka. Jejku, dobra, chodźmy lepiej. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Wow! Co, wy nigdy nie jechaliście kamperem? No nie. A ty jechałaś? No w sumie ja też nie jechałam. No to co się dziwisz? Hmm? Uuu, ale to fajnie. No chodźcie, chodźcie, bo zaraz się zamknie. O, zamykamy. Mm. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj trzeba dać... O, a i czemu ten bagażnik jest otwarty? A nie wiem. Dobra, ja wyjmuję mój telefon, bo ja bez niego nie wytrzymam. Ojej, je, je, je. Dzieci, może wyjmijcie piżamy. Piżamy, piżamy. Albo w sumie po co?
To jest w ogóle godzina. No Jezu, już jest dziesiąta pięćdziesiąt. No? Aha, dobra. Dobra, to ja wyjmuję piżamę. Nie, nie, za- zamykaj tego. Dobra, dobra. Ja sobie tu postawię, bo ja się boję, że te, że jak, po, jak te gnomy położą te piżamy, to, to zaraz po prostu będę miała z, no, zakaźną piżamę. Oj, Amelka, nie gadaj bzdur. No nie gadam, ja mówię samą prawdę. Oj, dziecko. W sumie jej smaczek też wyciągnę. Chodź, Amel, chodź Jezus Maria. Jaka Amelka King... Jak, Jezu, jaka Kinga to jaka... Hania! Ja nie umiem gadać po prostu. Proszę, pobaw się, a ja już sobie siadam. Dzieci, siadajcie, bo jak będziecie stać, to po prostu się wywalicie, tak jak ja. Ui! Tak jak ja? E, nieważne, to idź już. Dobra, ale siadajcie, bo zaraz ruszamy. Dobra, ja z nawet mogę teraz siedzieć. E, ja nie chcę spać. E, chcesz spać? Nie, tak, nie, tak, nie. Mm. Dobra. No nie, gdzieś tu. Ty tutaj. No gdzie tak mam? Gdzie tak, gdzieś tak ni- nisko? Bo tak. Oddawaj mi tą piżamę. Ej, oddawaj. Chyba że ja ci zaraz rzucę twoją piżamę. Mm, tylko spróbuj. Eee, a właśnie, że spróbuję. Dobra, Jezus Maria. Ona ma chyba chłopaka. Dziewczyny! Co? Amelka ma chłopaka. Jak to ma chłopaka? Nie mam żadnego chłopaka, przestańcie gadać. <laughs> mm. Nie no, do bagażnika. Ja się moją kopalką będę bawić. A my co będziemy robić? Albo w sumie ja posiedzę sobie na tablecie. Bo mi się nie chce. To schowam, to schowam. To się nie mieści. I więc to też idzie do yy, bagażnika. A ja sobie usiądę tutaj. Albo nie tutaj. Albo nie, no dobra. Bo my nie chcemy się wywalić. Albo w sumie. Piżamy nasze musimy wyjąć. Gdzieś na moją piżamę. No Jezu, o co ci chodzi? Właśnie. O coś na pewno. Będziemy cały dzień dzisiaj na kamperze. Robimy taki challenge. No ale... No co ale? Challenge, tylko że spędzimy dziesięć godzin. Hmm, no dobra. Dzieci, siadliście już, bo my musimy już ruszać. No tak, siedzimy już, ale tato, poczekaj. Dobra, e, ja wyjmuję tego tableta, bo się zanudzę na śmierć bez tableta.
No i w sumie wyjmę moje albo ona się zaba... Ja śpię na dole, dobra? No dobra, to ja na górze śpię. Ej, ty wziąłeś bańki? No, wziąłem bańki. E, dobra, jeszcze to. Dobra, i to schowajmy. Dobra, możemy lusać! No wreszcie, no to jedziemy! Na to. No, no to jedziemy. Ale fajnie jedziemy, co nie? No. Jezu, ale wy się podniecacie, przecież to jest taki... To jest prawie jak samochód, tylko że większy. No nieprawda, bo na w samochodzie nie siedzimy na takiej wygodnej kanapie, co nie, Pola? No właśnie. No i w sumie nie ma łóżek też w samochodzie. No właśnie. Ej, pa, Amelka poszła spać. Ja wcale nie poszłam spać. I testowałam tylko, jak, jak, czy jest miękkie łóżko. No na pewno jest. Nie, na pewno nie, bo jest tam twarde. Oj, przestań. Gramy w Roblox, dziewczyny? No dobra. Juhu. A ja sobie pogram yy, lepszą grę niż tego głupiego Robloxa. Ty się nawet nie znasz, ty nawet nie wiesz, co to jest Roblox. No właśnie. No i nawet wolę nie wiedzieć, co to jest. To gramy. No. Oh. Mm, mm, mm. Kiedy będziemy? Nie wiem, chyba za... No, za kilka go... Ej. Ej, czy ty widziałeś krowę? Jaką znowu krowę? Kobieto, ty masz chyba zwidy. No w sumie. Ej, ja chyba idę sobie popatrzeć na okno. Dobra, ja też. Ej, ej, gdzie mój tablet pole... O, <laughs> nie wa. Ej, ja się zaraz wywalę. Ej no, ej no, ej no! Ja sobie tutaj położę. Chodźmy, o Boże, ale ostrożnie. Ej, a gdzie tu jest okno? Mamo, mamo, mamo! Jezu, dzieci, siadajcie! Ej, nie. Nie, dobra, mamo, nic się nie stanie. Tu jest okno jakieś. Dobra, patrzymy sobie. Na, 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 na. Ej, potem mnie krowa! <gasps> Krowa, to po, po... Ej, nie, my chyba mamy jakieś zwidy przez te okulary. No w sumie. Mamo, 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 tak? Mamo, my głodne jesteśmy. Ah, no to jeszcze coś zjeść, jeszcze jest e, za wcześnie na obiad. No. Nudzi mi się. To idę sobie na kanapę. Uhu, kanapa, kanapa. Cicho bądź. Jezus Maria. Hmm, nudzi. Ej, a zaraz zobaczymy, co jest za tą zasłoną. Ej, no dobra.
Mochi i lizaki! O, jemy mochi? No dobra. O, mniam. O, mochi, mochi, mochi. Dobra, e, mm, ja biorę fioletowy. Dobra, to ja ten. Czy jestem ciekawa, jak smakuje brązowy. Ej, dziewczyny, co wy tam macie? To jest mochi, chcesz? <gasps> Mochi? Zawsze chciałam zjeść mochi, no pewnie, że chcę. Dawajcie mi na przykład, y, o, ten kremowy. Mmm. Mm. Ale, ale to mochi jest ohydne! O, co ty gadasz? Ale, ale słodkie, o Boże. Fu, nie, ja, ja już więcej mochi nie chcę. Sorry, dziewczyny, nie chcę ich więcej jeść. He, he. Mm, mniam, jakie to dobre! Mniam, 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 jakie to dobre! O Matko Boska, jakie to pyszne! <laughs> No, mm, mochi zjedzone, co nie. No szkoda, a były takie dobre. No właśnie. Co my tu mamy jeszcze? No lizaczki, ale to później sobie zjemy, co nie? No! A w lodówce co mamy? O, żelki, ciasteczka i pianeczki. O, czy to czaisz, Lilka? No! Czekaj, czekaj, bo coś tu się popsuło. O! No to ciastko. Ups, otworzyłam! To nie ja! <laughs> Boże, nudzi mi się. No mi też. Mamo, mamo, kiedy będziemy? No, za go... dziewięć godzin. O Matko Boska. Mhm. Nudzi mi się. No mi też! Aaaa! Dziewczyny, przestańcie mi tu wariować. No dobra, dobra. Cztery godziny później. Ej, wiesz co, em, mm, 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 Bartek, bo wiesz, ja będę już robić dziewczynom obiad. Znaczy dzieciom obiad. No okej, ja tu prowadzę. Dobra. Mhm, ale dobra, to teraz zrób tego e, e, mm, naleśnika. Nie, ale ja chciałam zrobić pizzę. Dobra, to ja zrobię naleśniki. Dziewczyny, co wy gracie? No taką grę, co się robi jedzenie. No. Aha, okej, to ja wam będzie, będę robić obiad. O, no to fajnie, bo na samą, bo jak patrzę na to jedzenie, to mi się chce je jeść. No mi też. No właśnie, to wam zrobię obiadek. Ej, a kto to otworzył? Yy, nie wiem, to się samo otworzyło. Yy, no. Mm, no dobra. Mm.
I jeszcze to. Nie, a, a. Yy, kurde, nie ma kuchenki. No co ja zrobiłam? O matko, ja, ja, ja jeszcze śpię, naprawdę. Dobra, e, talerze są tu. Jeszcze mnie to zamykam, proszę. E, tu będzie siedział Franek. Więc tu proszę, dziewczyny. Dzięki. A to Amelki. No. Franek, siadaj do stołu, bo e, obiad. No dobra, dobra. I odłóż ten tablet. Już, już. Wy dziewczyny też odkładajcie. No dobrze, dobrze, mamo. No nie panikuj tak. Nie panikuję, tylko wam mówię. Amelka, odłóż telefon, bo będziesz jeść. Jejku, no dobra, daj. Smacznego, dzieci. Dziękujemy. Niam, niam. Jakie... O, pulpety, ziemniaki, ja to kocham. No ja też. I ja. A ja nie kocham. To czemu to jest? Bo muszę? E. Aha. Niam, jakie to dobre, co nie? No. Nie wcale takie dobre. Oj, weź. Ej, ale tak się zastanawiam, co to jest? O to o. No ja też się zastanawiam. Ej, może zrobimy sobie jakiś sok? No dobra. Ja sobie chcę zielony zrobić. O, o matko, ale to fajnie wyszło. O, ja cię. O, ja też takie chcę, tylko ja chcę różowe. Tylko tobie też zrobię. Proszę. Dzięki. Mm. Ej, a, a może zmieszam to? <laughs> Ale co to za kolor? O Jezu, wygląda jak kupa. No właśnie. <laughs> Ech, nie śmiejcie się, może będzie dobre. No na pewno, na pewno. Hmm. Dobra, to pijemy to. Mmm, jakie dobre. No. Nie, zobaczymy, zobaczymy. <coughs> Fu! To jest takie słodkie. O matko, nie. Nie, nie. Nie, ja, ja już tego więcej nie wypiję. O matko, fu. Śmieszne, co nie? No. Kurde, kurde, o. Gramy dalej. No nie, no w sumie mi się nie chce. Mi też. Co robimy? No nie wiem, sobie pogadajmy. No dobra. Kilka godzin później. Ej, wiesz co, Bartek? No co? Bo ja będę już chyba szykowała dzieci spać. No dobra. O Jezus Maria, o Jezus Maria, o Jezu. Ty mi tu nie wariuj. Nie wariuję, spokój, spokój. Dzieci, bo wiecie, odkładacie już te mm, elektroniki, bo wiecie, no niedługo będziemy, znaczy Jezu, <laughs> co ja gadam, e, już jest późno i no wiecie, no dobra, a było tak fajnie. Ubierajcie się w piżamy. Mhm. Ej, a mamo, a mogę sobie na jutro coś innego przygotować?
A jak chcesz. Dobra, zejdź. No, co mnie popychasz? Bo cię popycham. E, gdzie... A! E, nie, nie, o. Ej, oddawaj nasze te, no, no. Mm-hmm. Ej, to spakujcie swoje od razu te tablety, bo wiecie. Dobra, to my sobie spakujemy albo nie. Ubierzemy się w to, albo to się ubierzemy. Pola. Okej. A nie, nie, to jest moje, to jest moje, to jest moje. A! To jest twoje, Pola, a tam, a to jest moje. O. Dobra, to e, a, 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 no, no. No jeszcze się musimy przebrać w piżamki. To schować. Ej, e. Jezus Maria, e, tam. He. A, jeszcze to. A, no tablet! Dobra, ja to chowa. A, ja też. Jeszcze to. Sobie zdjąć. No dobra, to mama, dobranoc. No dobra, dziewczynki. No to już, już idę spać. Tylko ja, ja się jutro ubiorę w to. No to mama, dobranoc. No dobranoc, Franek. A. Nie, nie, nie. O. Jest mój plecak. Ja się ubiorę jutro. O, w to. No dobra. Hop, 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 hop. I hop, i hop, i hop. I, i hop, i hop. E, dobranoc, mama. No dobranoc. A, no to ja... A. Dobra, to jedziemy. Okej, no to jedziemy dalej. No dobra, kochani, na dzisiaj to kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę i subika. Oczywiście wam, was do tego nie zmuszam. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!